Będziesz wyprowadzać naszego psa i wpłacać miesięcznie trzy tysiące złotych. Rodzina mojego męża zażądała tego przed ceremonią ślubną. Omal nie parsknęłam śmiechem. Słucham? Moi teściowie wzięli moją skromność i milczenie za słabość, ale pomylili się co do panny młodej. Nazywam się Katarzyna. Mam trzydzieści osiem lat. Jestem prawniczką i do niedawna całkowicie pogodziłam się z myślą, że mogę nigdy nie wyjść za mąż. Nie dlatego, że nie chciałam, ale dlatego, że spędziłam ostatnie dziesięć lat pracując po szesnaście godzin dziennie w naszej rodzinnej kancelarii w Warszawie. Moja matka jest wspólnikiem. Mój ojciec założył kancelarię. Moja siostra jest specjalistką od umów. Dorastałam, oglądając akta sądowe zamiast bajek. Gdzieś po drodze urodziny się rozmyły, związki się rozpadły, a gdy podniosłam głowę, miałam prawie czterdzieści lat, wciąż byłam singielką. Nie byłam zdesperowana, ale byłam zmęczona. Zmęczona płytkimi wiadomościami, nieudanymi pierwszymi randkami i mężczyznami, których przerażały moje ambicje. Nie szukałam już fajerwerków, szukałam spokoju, stabilności. Wtedy Natalia, moja wieloletnia przyjaciółka, napisała do mnie. Powinnaś spróbować. To nie aplikacja. To prawdziwe wydarzenie. Wysłała mi link do prywatnego spotkania swatki organizowanego przez butikową agencję randkową dla profesjonalistów powyżej trzydziestego piątego roku życia. Zaśmiałam się, potem kliknęłam. Dwa tygodnie później stałam przed lustrem w granatowej jedwabnej bluzce i eleganckich spodniach, przypominając sobie, żeby uśmiechać się tak, jakbym nie oceniała wszystkich w pokoju. Spotkanie było w barze na dachu w centrum. Tłum elegancki, zdenerwowany, popijający drogie koktajle i dyskretnie szukający obrączek. Ledwo usiadłam przy barze, gdy podszedł do mnie. Pierwszy raz? Zapytał. Skinęłam głową. A ty? Tak, mam nadzieję, że ostatni. Nazywał się Damian, po czterdziestce, kierownik projektów budowlanych. Nie był krzykliwy, ale był w nim spokój. Podobał mi się. Taka cicha dojrzałość. Zadawał przemyślane pytania. Patrzył mi w oczy. Nie dominował w rozmowie i nie pytał, jakim prawem się zajmuje. To podobało mi się jeszcze bardziej. Spędziliśmy cały wieczór rozmawiając, bez wymuszonych rozmów towarzyskich, tylko my dwoje opierający się o balustradę, obserwujący migoczące światła miasta. Tej nocy powiedziałam sobie, żeby nie przesadzać z analizowaniem. Ale gdy następnego dnia napisał, uśmiechnęłam się. Nasza pierwsza prawdziwa randka to była kolacja na Starówce, potem spacer nad Wisłą, potem niedzielny brunch. Był konsekwentny, uważny. Mówił o chęci ustatkowania się, o budowaniu życia w wolniejszym tempie.
Powiedział, że wyobraża sobie swoją przyszłą żonę w domu, dbającą o dom, może o jego rodziców, gdy się zestarzeją. Nie poprawiłam jego założeń. Nie wspomniałam o moich sprawach, godzinach w sądzie czy dyplomie z Uniwersytetu Warszawskiego wiszącym w moim biurze. Powiedziałam tylko, że pomagam w rodzinnej firmie. To nie było kłamstwo, tylko strategiczna niejasność. Po raz pierwszy od lat czułam się z kimś bezpiecznie. Niepodekscytowana, niezelektryzowana, ale bezpieczna. Miesiąc później poznał moich rodziców. Mój ojciec wypytywał go o pozwolenia budowlane. Moja siostra Małgorzata uśmiechała się znacząco. Moja matka Ewa obserwowała go, jakby czytała zeznania. Po jego wyjściu powiedziała: jest uprzejmy. Trochę naiwny, ale nieszkodliwy. Chcę, żebym rzuciła pracę, powiedziałam. A ty chcesz? Może, jeśli to oznacza coś prawdziwego. Nie protestowała. Powiedziała tylko, pracę można zmienić. Spokoju ducha nie. Damian oświadczył się sześć tygodni później. Prosto. Przy kawie. Kocham cię, powiedział. Chcę z tobą budować życie. Powiedziałam tak. Zaskoczyłam samą siebie, jak szybko rzuciłam się w planowanie ślubu. Znaleźliśmy piękną posiadłość pod miastem, ceglane ściany, delikatne ogrody, idealny czerwcowy termin. Jego rodzina była mniejsza, tylko rodzice, Krystyna i Władysław oraz starszy brat z rodziną. Moja była większa, głośniejsza, pełna prawników i długich toastów. Gdy nasze rodziny spotkały się na brunchu po raz pierwszy, zobaczyłam to natychmiast. Byliśmy z dwóch różnych planet. Moi rodzice ubrani, jakby szli na rozprawę. Jego rodzice przybyli w dresach, głośno kłócąc się o parking. Krystyna zmierzyła mnie wzrokiem. Jesteś bardzo wyszukana, powiedziała, jakby to było ostrzeżenie. Uśmiechnęłam się. Dziękuję. Mam nadzieję, że nie jesteś zbyt zajęta, żeby gotować. Mój Władek nie znosi jedzenia ze sklepu. Właściwie Katarzyna świetnie gotuje, odpowiedziała gładko moja matka. Ale zamawiamy, gdy jesteśmy zmęczeni perfekcją. Tego wieczoru wzięła mnie na bok. Jesteś pewna? Nie są okropni, powiedziałam. Po prostu inni. Teraz nie są twoim problemem, ale będą. Zignorowałam ucisk w klatce piersiowej. Następne tygodnie minęły błyskawicznie. Przymiarki, listy gości, degustacje menu. Damian niewiele pomagał, tylko się uśmiechał i mówił: cokolwiek chcesz. Na powierzchni wszystko wyglądało jak sen z Pinteresta. Pod spodem czułam, jakbym odgrywała czyjeś życie. Noc przed ślubem spędziłam w domu rodziców. Małgorzata przyniosła szampana. Mama po raz ostatni wyprasowała suknię. Śmiałyśmy się jak na piżama party.
Gotowa być czyjąś żoną? Drażniła Małgorzata. Jestem gotowa odpocząć, powiedziałam. Nie kłócić się codziennie. Ty się nie kłócisz, powiedziała. Ty przeprowadzasz przesłuchanie. Ranek ślubu był ciepły i złoty. Apartament panny młodej wychodził na ogród. Obsługa przyniosła kawę i świeże wypieki. Moja suknia wisiała jak chmura na mosiężnym wieszaku. Upięłam włosy i usiadłam przy toaletce, podczas gdy Małgorzata poprawiała welon. Mama siedziała przy oknie, przeglądając program. Wyglądasz pięknie, powiedziała, nie podnosząc wzroku, jak kobieta, która wygrywa procesy i serca. Uśmiechnęłam się. Nie denerwuję się. Nie powinnaś. To nie sąd. Możesz powiedzieć nie, jeśli chcesz. Nie mówię nie. Spojrzała na mnie wtedy długo i spokojnie. Dobrze. Rozległo się pukanie do drzwi. Małgorzata zaczęła wstawać, ale drzwi otworzyły się gwałtownie. Stali tam bez zaproszenia Krystyna i Władysław, ubrani w stroje wizytowe, uśmiechając się, jakby nic się nie stało. W apartamencie panny młodej zapadła cisza. Powietrze się zmieniło, jakby ktoś właśnie uchylił okno zimą. Mama pozostała nieruchoma, ręce złożone na kolanach, gdy Krystyna weszła dalej do pokoju, nie czekając na pozwolenie. Musimy szybko porozmawiać z Katarzyną przed ceremonią, powiedziała, strzepując niewidzialny pyłek ze spódnicy. Tylko kilka spraw rodzinnych. Mama powoli wstała z krzesła. To nie miejsce. Och, daj spokój, odpowiedziała wesoło Krystyna. To zajmie tylko chwilę. Władysław szedł za nią jak cień, oferując skinienie, które było jednocześnie uprzejme i zadufane. Moja siostra stała przy toaletce, niepewna, czy interweniować, czy uciekać po pomoc. Stałam nieruchomo w sukni ślubnej i zapytałam ostrożnie, czy coś się stało? Uśmiech Krystyny się poszerzył. Nic takiego, kochanie. Chcemy tylko upewnić się, że oczekiwania są jasne, zanim wszystko stanie się oficjalne. Mama podeszła bliżej do mnie, ale nic nie powiedziała. Chodzi o to, zaczęła Krystyna, składając ręce przed sobą. Po ceremonii będziesz mieszkać z nami. Zamrugałam. Słucham? To ma więcej sensu, dodał Władysław. Brat Damiana wyprowadził się lata temu. Mamy miejsce, a ty nie masz dzieci ani pracy teraz, więc nie ma sensu marnować pieniędzy na jakieś drogie mieszkanie.
Odwróciłam się do mamy, która teraz patrzyła na nich z idealnie nieczytelnym wyrazem twarzy. Planowaliśmy wprowadzić się do apartamentu, który wynajęliśmy, powiedziałam. To odwołane, powiedziała rzeczowo Krystyna. Nie ma już takiej potrzeby. Władysław wystąpił naprzód. A ponieważ będziesz mieszkać pod naszym dachem, oczekujemy rozsądnego miesięcznego wkładu. Trzy tysiące powinno wystarczyć, plus wszelkie premie świąteczne. Te powinny iść na dom. Omal nie parsknęłam. Słucham? Słyszałaś nas, powiedziała Krystyna. To robią synowe w prawdziwych rodzinach. Wspierają starszych. A skoro nie będziesz pracować, dodał Władysław, będziemy potrzebować, żebyś wyprowadzała Belę dwa razy dziennie. To nasz beagle. Denerwuje się, jeśli nie ma porannego i popołudniowego spaceru. Otworzyłam usta, ale nie wyszły żadne słowa. I zanim zaprotestujesz, kontynuowała Krystyna, mówimy to teraz, bo gdy ceremonia się odbędzie, nie ma odwrotu. Lepiej być jasnym od początku. Mama zrobiła krok naprzód. Żebym dobrze zrozumiała, czy poważnie sugerujecie, że moja córka ma zrezygnować ze swojego domu, dochodów i autonomii, żeby wyprowadzać waszego psa i płacić czynsz w waszym domu? Taka umowa, powiedział Władysław. W końcu znalazłam głos. Czy Damian o tym wie? To nasz syn, warknęła Krystyna. Ufa nam. A gdyby się nie zgadzał, powiedziałby coś. Mama wydała cichy, niedowierzający śmiech. Wdarliście się do jej apartamentu z żądaniami i nie pomyśleliście, że może to być odebrane jako wrogie? Krystyna machnęła ręką. To nic osobistego. Po prostu tak robimy. Mama spojrzała na mnie i zapytała spokojnie. Czy nadal chcesz to kontynuować? Nie mogłam mówić. Czułam, jakby podłoga pochyliła się pode mną. Ręce mi drżały, ale coś we mnie kliknęło. Nie, powiedziałam. Nie chcę. Twarz Krystyny opadła. Słucham? Mama delikatnie położyła rękę na moich plecach. Chodźmy. Głos Władysława się podniósł. Naprawdę od tego odchodzisz? Od Damiana? Odchodzę od was, odpowiedziałam. Myślisz, że możesz nas zawstydzić i ujdzie ci to na sucho? Warknęła Krystyna. Pozwolić o odszkodowanie. Zrujnujemy waszą reputację. Zapraszamy do próby, powiedziała mama głosem jak stal. Ale powinnam chyba powiedzieć, że cała nasza rodzina to prawnicy. A jeśli chcielibyście przetestować prawo w kwestii przymusu, proszę bardzo.
Obserwowałam, jak ich usta się zaciskają. Miłego popołudnia, powiedziała mama. Skończyłyśmy. Wyszłyśmy z tego apartamentu bez słowa. Przebierałam się w ciszy, ledwo słysząc mamę rozmawiającą przez telefon, odwołującą ceremonię. Siostra zawiozła nas do miasta swoim samochodem i przez całą godzinę nikt się nie odezwał. Damian zadzwonił tego wieczoru. Nie wiedziałem, powiedział. Przysięgam, nie zatwierdzałem niczego z tego. Moja mama. Ona po prostu... Ale nie powstrzymałeś tego, powiedziałam. Pozwoliłeś im przejąć kontrolę. Dałeś im pozwolenie, nie mówiąc ani słowa. Nie wiedziałem, co planują. Nie zapytałeś. Była cisza w słuchawce. Przepraszam, powiedział w końcu. Nie chciałem cię stracić. Straciłeś mnie w momencie, gdy stanąłeś za nimi zamiast przy mnie. Rozmowa się skończyła. Zablokowałam jego numer tej nocy. Myślałam, że to będzie koniec. Ale moja siostra miała inne plany. Najwyraźniej, pomagając mi się ubrać tego ranka, zostawiła telefon na stole nagrywający. Niecelowo. Używała kamery do robienia spontanicznych zdjęć mnie w lustrze poprawiającej suknię. Ale nagrało wszystko. Żądania Krystyny, zadufaną zgodę Władysława, cały nieocenzurowany monolog. A Małgorzata, moja genialna siostra, nie zmarnowała ani sekundy. Zanim goście weselni zajęli miejsca, zastanawiając się, dlaczego ceremonia się nie zaczęła, Małgorzata podłączyła telefon do systemu audio-wideo posiadłości. Obsługa próbowała ją powstrzymać, ale powiedziała tylko: zaufajcie mi, to musi być pokazane. Światła przygasły i odtworzono wideo. Oto ja, stojąca w sukni ślubnej, wyglądająca na oszołomioną, gdy Krystyna i Władysław ogłaszają, że będę wyprowadzać ich psa dwa razy dziennie i płacić im trzy tysiące miesięcznie za przywilej mieszkania w ich domu. W pokoju była cisza. Można było usłyszeć spadającą szpilkę. Gdy klip się skończył, głos Małgorzaty rozległ się przez głośnik. Nie będzie dziś ślubu. Dziękujemy za zrozumienie. Westchnienia, szepty. Kilku gości wstało i natychmiast wyszło. Niektórzy zostali oszołomieni na miejscu. Nie było mnie tam, żeby to zobaczyć, ale słyszałam o tym od kilku kuzynów, dwóch przyjaciółek i florystki. To był najbardziej pamiętny ślub, który się nie odbył i najbardziej satysfakcjonujący moment, którego nigdy nie widziałam na własne oczy.
Ranek po odwołanym ślubie siedziałam przy kuchennym stole w koszulce, boso, popijając przypalona kawę, którą tata zaparzył o szóstej rano. Cisza w domu była ciężka, nie napięta, po prostu pełna. Pełna tego, co prawie było. Mama weszła, niosąc żółtą teczkę i delikatnie położyła ją obok mnie. Co to? Zapytałam. Zestawienie tego, co nam winni. Otworzyłam ją. Suma była brutalna. Opłaty za odwołanie miejsca, catering, kwiaty, fryzjer i makijaż, zaliczka dla fotografa, transport, spersonalizowane oznaczenia. Sumowało się do więcej niż chciałam przyznać. Wystawimy im oficjalną fakturę, powiedziała. Z nagraniem jako dowód wspierający. Jeśli odmówią, idziemy do sądu. Spojrzałam w górę. Naprawdę to robimy? Uniosła jedną brew. Myślisz, że pozwolimy im odejść czysto po tym, co zrobili? Słuszna uwaga. Tego popołudnia podpisałam wezwanie do zapłaty. Kurier dostarczył je osobiście do ich domu następnego ranka. Do południa zadzwonił prawnik rodziny Damiana, żeby negocjować. Próbowali zaoferować połowę. Odmówiliśmy. Do piątku zgodzili się zapłacić wszystko w całości. Bez procesu, bez zamieszania. Pod warunkiem, że podpiszemy klauzulę o zakazie oczerniania. Dodaliśmy jedno zdanie. Klauzula o zakazie oczerniania dotyczy publicznych wywiadów i publikacji komercyjnych. Prywatne rozmowy i legalnie uzyskane nagrania są wyłączone. Podpisali. Nigdy więcej nie rozmawiałam z Damianem. Nie osobiście, nie przez telefon. Tylko jeden ostatni e-mail od niego zatytułowany Przepraszam. Pełen wymówek. Nie wiedziałem, że to zrobią. Nie myślałem, że zajdzie to tak daleko. Myślałem, że będziesz elastyczna, kocham cię. Chciałem, żeby nam się udało. Przeczytałam raz, potem usunęłam. Nie możesz kochać kogoś, jednocześnie biernie obserwując, jak jest niszczony. Nie możesz pozostać neutralny w wojnie, którą rozpoczynają twoi rodzice. Minęły tygodnie, potem miesiące. Wróciłam do biura we wtorek. Opuściłam lunch dla rozprawy. Wzięłam dodatkowych klientów. Zostawałam do późna każdej nocy. Na początku chodziło o rozproszenie, ale powoli znów czułam się sobą. Pewnego październikowego popołudnia znajome nazwisko pojawiło się na naszej liście przyjęć. Łukasz. Studiowaliśmy razem prawo. Ta sama grupa, ten sam brutalny profesor prawa cywilnego. Oboje zdaliśmy egzamin adwokacki wcześnie, oboje zbyt dumni, żeby przyznać, jak bardzo się nawzajem motywowaliśmy. Nie widziałam go prawie dziesięć lat. Gdy wszedł do sali konferencyjnej, dwukrotnie spojrzałam.
Urosłeś, powiedziałam. Ty stałaś się sławna, odpowiedział. Mój kuzyn wysłał mi klip z twojego wesela. Jęknęłam. Proszę, nie cytuj. Nie będę. Ale między prawniczym zniszczeniem a wyjściem w sukni to było ikoniczne. Pracowaliśmy razem nad sprawą przez sześć tygodni. Łukasz poszedł w korporacje, fuzje i przejęcia, finanse międzynarodowe, rodzaj prawa, który przychodził z sześciocyfrowymi zaliczkami i erozją duszy. Ale wciąż miał ogień. Wciąż kwestionował wszystko, co mówiłam. Wciąż kłócił się dla sportu. Uwielbiałam to. A potem pewnej nocy, po wygraniu szczególnie skomplikowanego arbitrażu, zapytał: czy kiedykolwiek myślisz, że prawdziwą tragedią nie jest to, gdy coś się kończy, ale gdy prawie się zaczyna? Wpatrywałam się w niego. Zapraszasz mnie na randkę, czy cytujesz swojego terapeutę? Jedno i drugie, powiedział. Zaczęliśmy powoli. Kolacje, wieczory muzealne, weekend nad morzem. Poprosił mojego ojca o pozwolenie na grę przy jego stole pokerowym. Moja siostra dla zabawy sprawdziła jego przeszłość. Mama zapraszała go na niedzielne obiady i czekała, czy sięgnie po portfel. Sięgnął. Rok później oświadczył się nie na kolanie, nie z fanfarami. Siedzieliśmy na kanapie, wyczerpani zeznaniami, dzieląc się chińszczyzną na wynos, gdy podał mi pudełko z pierścionkiem. Jeśli chcesz, powiedział, naprawdę chciałbym być tym, który stanie po twojej stronie, gdy nadejdzie następna burza. Nie płakałam. Powiedziałam tylko nareszcie. Pobraliśmy się cicho w Łazienkach Królewskich. Bez gości, bez przemówień, tylko przysięgi, dokumenty i fotograf, którego wynajęliśmy przez internet. Następnego dnia wróciliśmy do pracy. I pewnego wiosennego popołudnia, dwa lata później, siedzieliśmy na kocu piknikowym w parku, podczas gdy nasza córka, Gracja, goniła bańki mydlane po trawie. Miała loki Łukasza i moje spojrzenie z ukosa. Była nieustraszona i głośna, śmiała się, jakby wynalazła radość. Gdy biegała w kółko, Łukasz podał mi butelkę wody. Gapisz się, powiedział. Myślę. Niebezpiecznie? Myślę o tym, jak blisko byłam oddania tego wszystkiego. Uśmiechnął się. Masz na myśli układ z wyprowadzaniem psa? Dokładnie. I czynsz. I bigla. Zaśmiał się. To byłaby tragedia. Wytrzymałabym dwa dni, zanim podpaliłabym dywan w salonie. Zaśmiał się. Wtedy go zobaczyłam. Damiana. Był po drugiej stronie parku, trzymając za rękę kobietę o łagodnych oczach. Mieli dziecko w nosidełku, maluch szedł za nimi z sokiem w torebce. Wyglądali dobrze, spokojnie, przeciętnie. Zobaczył mnie. Skinęłam raz. On skinął z powrotem.
Nic więcej. Łukasz spojrzał. Znajomy? Duch, powiedziałam, z innego życia. Nic nie powiedział. Po prostu wyciągnął rękę, splótł palce z moimi i przyciągnął mnie blisko. Gracja upadła na koc chichocząc. Mamo, wygrałam, krzyknęła. Wygrałaś, powiedziałam. Zawsze wygrywasz. Miałam to na myśli, wszystko. Nie dostałam ślubu, który zaplanowałam. Nie nosiłam sukni, którą kupiłam. Nie stałam się żoną, którą ktoś inny miał na myśli. Ale znalazłam swoją rodzinę na swoich warunkach. W swoim czasie. I nic. Ani beagle, ani faktura na trzy tysiące, ani jedno żądanie przebrane za tradycję nigdy mi tego nie odbierze.